Witam was, moi kochani, działamy z tym stropem. Wyjechał pierwszy tir, dźwig rozstawiony, będziemy musieli go ściągać z plandeki. No i spróbujemy to układać. Rozpiskę mamy przygotowaną. No, zobaczymy, jak to pójdzie. Na razie, na razie nam spadł śnieg, ale akcję trzeba... Nie, nie, nie przerwaliśmy tego, tej akcji, po prostu działamy. Dobra, pierwszy jakoś leży, moi drodzy. Nie jest łatwo. Operator kurwa nic nie widzi. Trzeba go manewrować. Powiem wam, no słabo to wygląda na razie, ale myślę, że będzie lepiej. Dwóch nam tam zapina, są specjalne uchwyty do tego, a my musimy tutaj jechać teraz pierwszą w tą stronę, więc tu już mamy takie pod, podbudowę dość bezpieczną, więc te elementy tu się przydały, żeby, żeby jakoś ogarnąć. Kurwa, no zobaczymy. Powiem wam szczerze, na razie, na razie nie jest, nie jest ciekawie. Nie jest ciekawie z racji tego, że operator po prostu nic nie widzi i to jest ten problem. Dobra, jedzie z tym panelem, pokażę wam jeden, jak to wygląda. Kurwa, no powiem wam szczerze, nie jestem zadowolony z tego, że ten dźwig musi stać tam. Chcieliśmy go ustawić tu, z tej strony, żeby miał jakąś widoczność, ale powiem wam szczerze, kurczę, moi drodzy, jest sytuacja tego typu, że są druty, no i jest, jest lipa. Dobra. Cały czas dziewiątki dajemy. Tu, do przodu, patrz na mnie i pokazuj mu to, co ja pokazuję. Musimy go jakoś we trzech tutaj kierunkować. Dobra, musimy go teraz... Strasznie to się huśta, powiem wam szczerze. I tutaj jest ryzyko, że dostanę tym w łeb i tyle będzie po temacie. No masakra jakaś, powiem wam szczerze. Myślałem, że to będzie bardziej sztywne i, i, i złapać to też tak nie za bardzo, bo ciągnie to jest dość też ciężkie. Zobaczymy. No jeden wam pokażę, bo potem nie będę was narażał też na jakieś stresy niepotrzebne.
Okej. Chyba jeszcze jeden by się przydał, nie? U ciebie.
No, to ty byś musiał tu przyjść, Grzegorz.
A K S Darek jest tu? A tyś tu jest?
Ja, Darek tu jest, kurwa.
To mu kiwia, kurwa, bo
<laughs> Dobra, na chłodno, moi drodzy, wszystko <laughs> będzie dobrze.
Nie, nie ma się co nachwalać.
O, nie ma się co napalać. Na dół trochę, na dół trochę, no. Musimy to tak jakoś...
Niech dowo na dół, niech dowo. Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. Na dół.
A my sobie tutaj już musimy to...
Na dół.
Trzymaj tam jedna strona, Grzegorz, wiesz? Dobra, troszkę za mną, nie?
Okej.
Stop!
Yy, troszkę niech dźwignie im troszkę w lewo. I troszkę w lewo, ale leko, leko. Kurwa, brecha jakby była, jakby to brechą jebnął.
No.
Dobry, na dół.
Na dół.
Na dół. Na dół niech dowo, Darek.
No i dobra, równiutko, jakoś to idzie, powiem wam. Ale jest stres, jest stres, nie ma co gadać.
Góra!
Góra!
Góra niech jedzie.
Jak to w, tem, w tym tempie, no na początku trudne zawsze, wiadoma sprawa. Ale najgorzej mnie przeraża to, że strasznie to się huśta i jest tutaj, no trochę niebezpiecznie, wam powiem szczerze. Dobra, jakoś to idzie, moi drodzy, ale musimy manewrować tutaj breszką troszeczkę, przesuwać, żebyśmy mogli sobie tą naszą odległość zachować. O.
Eee, czekaj, czekaj, bo całe ci się ruszy.
To dobrze, niech idzie.
Czekaj, ja podźwigna i ty wtedy.
No, musimy to troszeczkę przesuwać, bo ciężko z tym dźwigiem, powiem wam szczerze. Dobra, i do mnie. I tu w tą stronę do, dociskamy. No jeszcze troszkę tam możesz? One też nie są za... Dobra, chyba dalej nie pójdzie. Nie są tu za równe, moi drodzy, ale będzie zalane betonem, więc będzie dobrze. No tak to...
Tylko jak ja docisnę, to ty będziesz miał zes.
No to takie jest troszeczkę yy, świeżo robione, powiem wam, bo tutaj ten styrobeton jeszcze jest jaki jest, ale ważne, że te elementy są yy, dość mocne. No. Strasznie dużo to zachodzi tutaj te elementy, ale tu musimy zrobić jeszcze dodatkowy wieniec, który zrobimy, o to się nie martwcie. No i resztę zostanie nadlane betonem, więc trochę ten pierwszy stres minął. Dobra, jeden element mamy założony, czyli mimo tego, że są jakieś tam niedociągnięcia przy tych betonowaniach, nie jest to zarówne, ale fajnie to pokryło, więc wymierzone było elegancko tutaj. Tu wejdzie nam fajny cały wieniec i jedziemy teraz w tamtą stronę i tam mamy jeszcze część na jednym składzie troszkę do, do za, zamontowania. No nie jest źle, powiem wam. Trochę tak na początku było nerwowo, ale teraz już się uspokoiło, więc myślę, że wszystko będzie ok. Dobra, moi drodzy, mamy jednego tira rozładowanego. Jakoś to poszło, nie było tak źle. Myślę, że im dłużej robimy, tym większe doświadczenie będziemy mieć. Został jeszcze jeden tir, czyli te elementy tutaj mamy poukładane. Nawet to wyszło dobrze. To, co wam mówię, no było na początku ciśnienie, teraz już jest ok. No i będziemy starać się teraz od tej strony jechać tu, polecimy sobie w tą stronę. Więc tutaj sam, sam sposób układania wam pokazywałem, trzymać się równo w jednej linii, żeby po prostu było te elementy w miarę, żeby było jak tam jest pół centymetra różnicy, nie zwracamy na to uwagi, powiem wam szczerze, bo i tak to musimy jakiś wieńczyk zrobić i to zwieńcować. Także tutaj będziemy mieli, potem już front robót nam się otworzy na te elementy, żeby porobić te wszystkie wieńce w koło. Myślałem, że będzie gorzej, ale jest ok. Dobra, jedna nam się zsunęła na dół, ale dzięki Bogu nic się nie stało. Wyjechała po prostu z uchwytów. Trochę liche te uchwyty mają, ale tu chłopaki już teraz zatną na, zapną na dole i zobaczymy.
O, owiń go i zaczep o to tam. Nie Darek, z drugiej strony.
<coughs> Zdarza się, moi drodzy.
O!
Tak to wygląda na chwilę obecną. Zostały nam jeszcze te elementy tu do położenia. Normalnie się wysunęła z uchwytów i zjechała na bok.
I teraz masz pewne, że nie zjedzie, nie?
No ciepło się zrobiło, ale <laughs> Ale życie, no dobra, działamy dalej. Dobra, gotowe, moi drodzy, gotowe, sukces. Udało się, przy, pomimo tej jednej wtopy, gdzie tam tabelka nam spadła, udało się to ogarnąć. Tutaj mieliśmy też przygodę, bo ostatni element musieliśmy na szybko wycinać. Nie ściemniam, było tak, że nie weszedł nam komin. Widzicie, o taki tutaj ten listek, który y, gdzieś tam brakowało, obciąłem to po prostu i tyle. Y, powiem wam tak, moi drodzy, to wszystko jest ok, tylko że zostają czasami takie szpary, które mają różne odległości, po centymetr, półtora. Tego nie widzicie, ale niektóre fajnie dochodzą te belki, a niektóre są po prostu z luzem. Środkiem jest, widzicie, dochodzi środkiem tutaj idealnie, a tutaj się robi nam szpara i to powoduje, że nadskakuje ten wymiar troszeczkę więcej niż powinien. No ale ogólnie poszło dobrze, jako, jako debiut, to jest to wam mówiłem kiedyś, myśmy tego jeszcze w życiu nie robili. Udało się, wsparcie, to miałem jeszcze, przyjechał szwagier pomóc, więc yy, no widzicie, po to są szwagry też czasami, żeby was wsparli. Także fajnie, że udało się to ogarnąć. Przede wszystkim, że nic nikomu się nie stało. To jest najważniejsze, kurczę, zawsze w tej robocie, powiem wam, bo te bezpieczeństwo. Te elementy sobie potem przesuniemy, yy, tylko muszę podbudować, bo one sięgają mi tutaj dotąd, nie sięgają. Tu jest tam jakieś zbrojenie, trzeba będzie dać, oni tam jakieś dali te yy, nasze, znaczy jakieś zbrojenie tam dołożyli i tutaj ta sama sytuacja przy tym kominie też trzeba będzie dozbroić tutaj. Więc to sobie już tam na spokojnie ogarniemy. No i tyle, kurczę, tyle. Troszeczkę się już późno zrobiło, ale ważne, że robota wykonana. Olewam już tutaj, nic nie zbieram tych, tych kawałków, zostałem tak jak jest. Jutro na spokojnie sobie już tutaj będziemy mogli z tym działać bezpiecznie przede wszystkim i, i tyle. Dobra, moi drodzy, kończymy. Tyle na dzisiaj. Miejcie się, do następnego.